Ahoj! Dzisiaj pora na drugi odcinek mojej przygody z browarem Other Half Brewing i na tapet wjeżdża kolejne piwo, kolejna IPA i zobaczymy, czy tym razem spełni się amerykański sen Birgika. O tym nowojorskim browarze szerzej mówiłem w poprzednim odcinku. Tutaj możecie kliknąć. Jeżeli nie oglądaliście, to zacznijcie od odcinka pierwszego. Niech to ma jakąś kolejność, bo tak też ta narracja jest budowana przeze mnie w ten sposób, aby coś się działo. Znaczy dzisiaj dzieje się tylko jedno piwo, zresztą ostatnio też było tylko jedno piwo dla przypomnienia. Trzy puszki markowane nazwą Other Half Brewing. Naprawdę dość świeże. Tamta była z marca, ta była rozlana 11 marca, tamta chyba 10, więc dość świeże tematy, ale wracajmy na tory dzisiejszego odcinka i co my tutaj mamy? Nelson Daydream Double Dry Hopped Oat Cream India Pale Ale. Jak na poprzednim odcinku, tak i na tym wykorzystam sobie szukajkę z browaru Other Half Brewing, bo bardzo dobrze im ta strona internetowa działa, więc dlaczego nie skorzystać i nie dowiedzieć się czegoś więcej o tym piwie, bo na etykiecie mamy informację, że jest to piwo po prostu o zawartości 6,5% alkoholu. A tymczasem wchodząc na stronę <laughs> śmiesznie, Other Half Brewing, możemy po prostu po nazwie sobie wyszukać, więc wpisujemy nie Benson, uwielbiam uzupełnianie słownika, Nelson Daydream. Proszę bardzo, 1152 piwa. Tak, i 5 piw znalazło i pierwsze jest Nelson Daydream IPA. Okej. Tylko Nelson, czyli single hop, z dodatków jeszcze laktoza, stąd zresztą nazwa stylu Oat Cream IPA. Etykieta. Etykieta nie najwyższych lotów, jeżeli chodzi o jakby oklejenie całej puszki, żeby to jakoś dobrze wyglądało. Przez to światło coś tam pewnie zobaczycie, ale pewnie też nie za dużo. No, jakieś takie chmurki zielone. Logo Other Halfu jest ok. Mosaic Dream zdecydowanie ładniej się prezentował. Cena takiej puszki? Circa 45 zł. Dzisiaj szkło to Polish IPA Glass.
Zobaczymy, jaki wpływ, czy jakiś będzie miała. No, musimy pewnie porównać z innymi, ale nieważne, nieważne. Jeżeli chodzi o prezencję tego trunku, to wygląda on po prostu nienagannie, tak? Pięknie zmętniony, fajna, drobna piana. No cóż, jest się czym zachwycać, do niczego nie można się przyczepić, jeżeli chodzi o prezencję tegoż piwa. Co mamy w aromacie? No i tu jest zdecydowanie intensywniej i lepiej niż w poprzednim piwie. Czuć, że to Nelson. Są nuty winogronowe, są te białe owoce obecne. Bardzo przyjemnie to pachnie. Ale nadal, patrząc na stosunek jakości do ceny, to w polskich IPach dostajemy dokładnie to samo, jak nie więcej, za kilka razy mniejszą kwotę. Mówię na razie o aromacie, nie oceniam jeszcze piwa w całości. Jakiś delikatny cytrus też się przewija przez ten aromat, ale oczywiście Nelsonowe winogrona na pierwszym planie. Lekko też taka nutka granulatu chmielowego. Bardzo przyjemny aromat, intensywny, nie zwalający z nóg, ale bardzo ładnie to piwo pachnie. Po prostu solidny aromat Nelsona. Goryczki na razie nie wyczuwam. Delikatna słodycz, no jest dodana laktoza, więc nie ma się co dziwić. Bardzo rześkie, bardzo owocowe. Dużo tutaj tej gronowości, tych białych owoców. Dużo lekkości. Fajna gładkość. Ale opis stylu Oat Cream India Pale Ale. Wydaje mi się, że goryczki mogli jednak tutaj uzyskać więcej, bo jej po prostu tutaj nie ma. Nie znajduję tutaj praktycznie żadnej goryczy, która mogłaby kontrować słodycz tego piwa. O ile aromat jest naprawdę świetny.
No tyle smaku, brak równowagi, brak balansu. Patrząc jeszcze na jego kremowość, gładkość, bardziej bym to nazwał Oat Cream New England India Pale Ale. No bo nie mamy tutaj goryczki, jest bardzo duża soczkowość, jest bardzo duża soczystość tego piwa, ale przez to, że ono jest słodkie i nie ma tej kontry w postaci goryczy, no to robi się troszeczkę mdło i no, mi brakuje balansu. Oczywiście piwo jest bardzo dobre. Nie można się do niczego technicznie przyczepić. To jest tylko jedynie kwestia gustu. Są ludzie, którzy wolą mniej goryczkowe piwa, są ludzie, którzy wolą bardziej goryczkowe piwa. Ja lubię oba typy, natomiast jak już trafiam na te mniej goryczkowe, to jednak fajnie jak jakaś minimalna nuta kontrująca zawartość cukru w tym piwie się znajdzie. Wydaje mi się, że odbiorcy słodkich piw też byliby content. Może inaczej, nie przeszkadzałoby im to pewnie w ogóle, gdyby jakąś niską gorycz nawet tutaj zarysować, bo to piwo jest stosunkowo słodkie, a tacy odbiorcy jak ja byliby bardziej zadowoleni. Ale muszę zostawić, że zapach tego piwa jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Bardzo chmielowy i bałem się troszeczkę, że Nelson jako single hop będzie mocno mdłym chmielem w odbiorze, jeżeli chodzi o aromat, a nie. Naprawdę pachnie ślicznie, pachnie ślicznie. No ale, tak jak mówię, jednak troszeczkę tego balansu, tej kontry, tej równowagi w tym piwie brakuje. Szkoda. No i znowu wracamy do tego, czy spełnia się ten mój amerykański, ten birgikowo-amerykański sen, w którym dostajemy IPy tak bardzo świeże, rześkie, że rozkładają naszą polską produkcję na łopatki? Nie. Jeżeli sobie pomyślę znowu o to, zastanowię się nad tym, ile za to piwo zapłaciłem, to boli mnie trochę portfel, ale kolejne przynajmniej ciekawe doświadczenie. To piwo zdecydowanie lepsze od Mosaic Dream, czyli Nelson Daydream zdecydowanie oceniam wyżej, ale nadal nie rozkłada to na łopatki naszych topowych producentów piw w stylu IPA jak Nepomucen, Funky Fluid, Pinta, Hopito.
Cały czas wydaje mi się, że piłem o wiele lepsze piwa z tych browarów, o których wspomniałem przed chwilą, niż to piwo. Chociaż jest ono, tak jak mówię, bardzo, bardzo, bardzo dobre. Nawiążę też do komentarzy na Facebooku, które pojawiły się pod ostatnim filmem, gdzie zwrócono uwagę, że w zasadzie Rami, którego pozdrawiam serdecznie, bo pewnie będzie oglądał, zwrócił uwagę, że do Europy rzucane są te piwa, które się w Stanach nie sprzedały. Jestem ciekaw, czy tak faktycznie jest, czyli tak jak ponoć z chmielem, który to chmiel najlepszy zostaje w Stanach Zjednoczonych, a ten gorszy sort trafia do Europy i do Polski. No cóż, może kiedyś będę miał okazję spróbować w Stanach Zjednoczonych na miejscu, a może ktoś przywiezie ze znajomych, nie wiem, jakiś lokalny browar i ipki, o które się zabijają i które schodzą w 2-3 dni, a czasami nawet zanim zostaną wypuszczone na rynek. Zobaczymy. Na razie moje doświadczenia z amerykańskimi ipkami są takie, że szanuję, trafiłem na bardzo fajne, to jest przykład fajnej, chociaż brakuje mi tej równowagi, ale uważam, że Polacy nie gęsi i też sobie z IPami na tym etapie nieźle radzą. Nie wszyscy, bo nie wszyscy, ale mamy kilka browarów, które ten temat opanowały bardzo, bardzo dobrze, przynajmniej w mojej ocenie. To tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym, trzecim odcinku, w którym będą dwa piwa. Polska IPA i Other Half Brewingowa IPA. Do zobaczenia następnym razem. Wasze zdrowie. Cześć.